Okej, wszyscy już kojarzymy gierkę The Password Game. Każdy już w nią grał, każdy próbował zrobić własne hasło, nikomu się nie udawało, okej. Mam nadzieję, że ta gra jest odrobinkę inna. Welcome to Chatbdis. Okej, masz nową wiadomość, zaloguj się, aby ją odczytać. Okej, nie pamiętam, żebym się tu kiedykolwiek logował, ale okej, zobaczmy. Czoklet. Password. Wskazówka, twoje hasło powinno być bezpieczne, ale do zapamiętania. Okej, 1, 2, 3. Przeszło, widzicie? Nie ma żadnych problemów. Można mieć 1, 2, 3, nie ma. Ustaw 5 cyfr, musi być jeden znak specjalny. Nie, 1, 2, 3, to jest moje hasło. Okej, nie próbujcie się logować do moich kont, bo nie. Proszę bardzo, jak w Facetach w czerni. Zapomnieliście, co się właściwie wydarzyło. Nie jestem robotem. Oczywiście, że nie jestem robotem. Proszę bardzo. Naciśnij na wszystkie obrazki pociągów. Okej, mamy tutaj pociąg, mamy tutaj pociąg. Czy to powinniśmy traktować jako pociąg, czy jako postać kreskówkową? Powiedzmy, że to też jest pociąg. Weryfikuj. Co? Wybierz figurę od najmniejszej ilości boków do najwyższej. 3, 4, to i to? W ten sposób? To jest Nimbet. Powiedz cześć, Nimbet. Co to jest za sprawdzenie? Dobra, hello, Nimbet. Naciśnij na wszystkie obrazki, które zawierają Nimbeta. To, to i to. Czy to jest też Nimbet? Nie wydaje mi się. Naciśnij na wskazujący palec. Tu. Czy wystarczająco często dzwonisz do swojej matki? Pewnie nie. Nimbet się turla. Głupiutki Nimbet. Naciśnij na obrazek, który jest w dobrą stronę. Chyba ten, prawda? Nie? Który jest w dobrą stronę? Może ten? Też nie. Może ten? Też nie. Ten? <laughs> Dobra, rozumiem. Okej, macie mnie. Macie mnie. Prawie urodziny Nimbeta, ale ma dla ciebie prezent. Że Nimbet ma dla mnie... O, skąd wiedziałeś, że mam jutro urodziny? O! Nimbet dał ci świecący kamień. Co ja mam z nim zrobić? O, jakie ładne, dziękuję, Nimbet. Pogłaszcz Nimbeta po główce i powiedz dziękuję. <laughs> Napluj na te kamienie.
To by było bardzo niemiłe. Ja jak na miejscu Nimbeta byłoby mi bardzo przykro, jakby ktoś napluł na kamienie, które cały dzień zbierałem i cały dzień starałem się te kamienie przynieść z myślą, o, on się pewnie ucieszy, że dam mu kamienie. Nie! Nie. Pogłaszczemy Nimbeta po główce i powiemy dziękuję. O, w końcu jakieś normalne pytanie. Czyli tak, <clears throat> moi drodzy, 15 razy 0 to jest 1. 8 minus 2 to jest 6. Tutaj mamy 12. 12 plus 6 to będzie 18 razy 1. 18. Powiedziałem, że 15 razy 0 to 1, tak? Bo wiecie, dawno nie miałem matematyki w szkole, okej? Może to się wytnie, co? To się wytnie. Urodziny Nimbeta! Szybko, zgaś, zanim minie czas. O nie, dobra. Czego sobie życzysz, Nimbet? Co? <laughs> Zdmuchnąłeś czyjeś świeczki w czyjeś urodziny? Naciśnij na wszystkie obrazki związane ze zdradą. <laughs> Okej, to jest zdrada. To nie... To jest też zdrada. To jest też <laughs> tak. Okej. Napisz pasujący, śmieszny opis. Aha, notatka od Nimbeta. Wybierz słowa w odpowiedniej kolejności. I have run away. Goodbye. <gasps> Uciekłem, albo uciekłam, bo to jest chyba ona. Uciekłam. Żegnaj. Nimbet? Nimbet plus sama gdzieś tam równa się zamordowana, głodująca, zimna, chora. Nie! <laughs> Nimbet, nie uciekaj! Nimbet? Musisz znaleźć wskazówki, gdzie Nimbet poszła. Rozwiąż ten supeł, żeby wejść do jej pokoju. A jak się to robi? O, mamy nóż. Proszę bardzo. Ciach, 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 ciach. Jesteś w środku, teraz możesz poszukać jakiś poszlak, gdzie Nimbet mogła pójść. Szybko. Pick out the strange items in Nimbet trash. Okej, czyli wszystkie te dziwne rzeczy wybieramy. Okej. Szybko, wybierz pamiętnik Nimbet. Ale ja nie chcę czytać pamiętnika Nimbet. Chwila, które to jest?
Being Nim to chyba to. Hey Demons. Okej. Creating Friends, Lord of the Rings, Making Coleslaw. <laughs> Okej, czyli Being Nim. Okej, tam musi być jakaś wskazówka do tego, gdzie Nimbet poszła. Znajdź coś dziwnego w tym tekście. Czy kiedykolwiek miałeś przyjaciela, gdzie ta przyjaźń była jednostronna? Tak jakby nieważne co zrobisz, oni nigdy jakby nie robią tego w drugą stronę. Mam przyjaciół na pustyni! I będą lepszymi przyjaciółmi niż on. Mają też takie specjalne świeczki. Okej, dobra. Wiemy, że pustynia. Wiemy, że pustynia. Teraz musisz kupić bilet za pomocą jednej z tych kart kredytowych. Możemy użyć karty Nimbet albo karty Czokleta. To może użyjmy karty Czokleta, co? Czy ja mogę sobie skopiować to? Mogę, całe szczęście. Czoklet. Destination. Gdzie tu jest? O, desert, proszę bardzo. Idziemy na pustynię. Potrzebujemy kodu 749, 749. Expiration 1029. 1029. A kiedy? Dzisiaj, czyli 16. I używamy tej karty. Proszę bardzo. Okej, to jest dziwne. Natrafiłeś na mężczyznę w piaskach pustyni. Czołga się, jest chudy, bliski śmierci. Błaga cię o wodę, ale masz tylko wystarczającą ilość dla siebie. Jesteś zdrowszy i prawdopodobnie nadal przetrwasz, jeśli podzielisz się tą wodą z nim, ale on na pewno umrze, jeśli mu nie pomożesz. Wypij wodę przed tym człowiekiem. Nie no, dajmy mu tą wodę, proszę bardzo. Znajdź Nimbet na Nimbet! Nimbet jesteś! Nimbet, tak się martwiłem. Kliknij na market, na wyjścia z marketu, żeby je zablokować. Nimbet próbuje uciec. Głupiutka Nimbet. Nie, nie ma tak łatwo. Nie ma tak łatwo. Nie uciekniesz, mam cię. Zaciągnij Nimbet do domu. Proszę bardzo. Czy Nimbet nam kiedykolwiek wybaczy? Nie wiem, ale mamy za to do rozwiązania bardzo proste rozwiązanie. Jeden? A, okej, czyli wróciliśmy z powrotem do naszych zwykłych rzeczy do klikania. Naciśnij na ładne kwiatki. Dlaczego to jest? Dlaczego? Czemu te opcje tutaj są? Co one tu robią? <laughs> O, Nimbet jest tutaj. No dalej, Nimbet, poturlaj się tak jak wcześniej. Naciśnij na obrazek Nimbet, która jest w dobrej pozycji.
Tu? Nimbet nie wygląda, jakby chciała się turlać. Może po prostu ma jeszcze jetlaga po podróży. Nimbet nie uważa, że jesteś dobrym przyjacielem. Kiedy ją zapytałeś dlaczego, to mówi, że skoro nie wiesz, to jest jeszcze gorzej niż myślała. A wal się, Nimbet? Wiem dlaczego i jest mi przykro. Powiedz nic. Wiem i wcale nie jest mi przykro. Wiem dlaczego i jest mi przykro. Nimbet, wybacz mi. Nimbet musi zająć czymś głowę, możesz zasugerować jej jakieś nowe hobby. Okej, może by chciała pomalować, albo być DJ-em, albo... Ojejku, tam w tym pamiętniku na pewno to było napisane, ale nie pamiętam. Powiedzmy, że może by chciała pomalować. Nimbet nie podobają się twoje pomysły. Nimbet lubi magię. Co sądzisz o magii? Zaśmiej się. Magia jest głupia i ty też jesteś głupia. Magia jest fajna. Magia jest fajna dla dzieci. Magia jest fajna. Proszę bardzo. Nimbet rzuca zaklęcie pozytywności na ciebie, ale wydaje się, że jest jeszcze smutniejsza niż wcześniej. Nimbet czuje się źle, że rzuciła na ciebie zaklęcie, ale nieważne jak bardzo próbuje cię zrozumieć, nigdy jej się nie udaje. Może potrzebujesz nowego kogoś pośrodku, jakiegoś nowego przyjaciela, który byłby idealny dla was obojga i pomógłby wam znaleźć znowu jakiś wspólny czynnik. Nimbet mogłaby zrobić takiego przyjaciela za pomocą swojej magii. Czy pomożesz Nimbet stworzyć nowego przyjaciela? Okej. <laughs> Nimbet jest taka szczęśliwa. Chcę zacząć już od razu. Naciśnij na obrazki, które mają jakieś diabelskie runy. Oczywiście, proszę bardzo, oto runy. Aha, rozszyfruj niektóre z pradawnych skryptów. Napisz Olephanzich od tyłu, okej. Axis like snap hello? Hello. <laughs> Gotowe. Ceremonia się rozpoczyna. Podążaj za instrukcjami Nimbet. Zapal świeczki. Czy ona jest cały czas na nas zła za te świeczki? Ona przez cały ten czas jest zła na nas za te świeczki, prawda? Okej. Najpierw ta na południu, czyli pyk. Potem śmierć przyjdzie na wschód. O, czyli w ten sposób. Okej. Dobra. Slice the Rozwiąż Wordla, mówiąc w starożytnym języku. Okej, na pewno będzie X, prawda? X za F, H, G, B, M, D, S, T. Może urodziny? Okej, S jest dobrze. S jest dobrze. Z, X, powiedzmy D, H, G, O, Y, V, S. Okej, czyli nadal w złych. Takie coś może... O! O! Kolejna próba. Okej, jesteśmy blisko, czyli H tutaj na pewno nie, na pewno nie. Inaczej. O nie tutaj, o nie tu. Chwila, ta końcówka to będzie demons, prawda? Więc tutaj może będzie... Może to jest po prostu hey demons. <laughs> Hey demons. Okej. Czyli rozwiązaliśmy Wordla. Demon się pojawił. Wow, karmi się tobą. O nie. Zbierz dobrze kawałki twojego hasła, żeby odzyskać twoją moc. Na szczęście nasze hasło to 1, 2, 3. Proszę bardzo. Na szczęście mieliśmy łatwe hasło. Demon chce żywej ofiary. Ty i Nimbet patrzcie się na siebie. Czyja mięsna forma powinna być poświęcona dla demona? <laughs> Poświęć się, zaoferuj Nimbet. Nie, Nimbet jest najlepszym kotkiem, jaki istnieje. Poświęcamy się. I tak już zrobiliśmy bardzo dużo złego, zdmuchnęliśmy jej świeczki. Proszę bardzo. Zanim możesz cokolwiek zrobić, Nimbet oferuje siebie, żeby ciebie ochronić. Dobra, musimy w takim razie wymyślić, jak pokonać demon Nimbet. Co? Że ona już jest po jego stronie? Demon Nimbet chce walczyć. Nie! Ja nie chcę! Nimbet myśli o tym, że myślała, że może przeprosisz ją za to, że przyprowadziłeś ją z powrotem z pustyni. Zaatakujmy demona, proszę bardzo. Nimbet tłumaczy demonowi, jak szczęśliwa była, kiedy przeprosiłeś. Dajesz demonowi porządnego kopniaka. Chwila, to my przeprosiliśmy ją? Może ją przeprosiliśmy, nie pamiętam. <laughs> Mam krótką pamięć, okej. Kontynuuj. Nimbet myśli o tym, kiedy powiedziałeś jej, że lubisz jej magię. Czyli tak, wszystkie dobre, słuchajcie, wszystkie dobre rzeczy, które zrobiliśmy, teraz się zwracają. Widzicie? Karma wraca, normalnie karma wraca, atakujemy demona. Nimbet odwraca uwagę demona za pomocą magicznego triku i pozwala ci zaatakować.
Nimbet myśli o tym momencie, kiedy zaoferowała ci świecące kamyczki. Rzucasz świecące kamyczki na demona. Moi drodzy, pokonaliśmy. Pokonaliśmy demona Nimbet. Czy nam wybaczysz? Please. Demon zamienia się w jakąś ciecz i wnika w ziemię. Nimbet wygląda na zmęczoną. Nimbet nie może spojrzeć ci w oczy. Powiedziała, że to jest życie, kiedy jesteście razem. Zawsze jest skomplikowanie, trudno i dziwnie. Nimbet mówi, że jest jej bardzo przykro, ale myśli, że najlepiej będzie, kiedy się rozdzielimy i nie będziemy się oglądać za siebie. Okej? Okej. Czyli czas już się rozdzielić. Przesuń koło czasu na 30 lat do przodu. Czyli 23 to powinien być 53. Jesus. No ale dobra. Czy Nimbet, czy koty żyją tak długo? Chyba nie. Zobaczmy, 53. 53, uwaga. 52, 3, mamy powiedzmy 3, idealnie, proszę bardzo. Żyjesz sobie spokojnym życiem i nagle dzwoni telefon. Okej, halo, czy to jest czoklet? Przepraszam, że do ciebie dzwonię, ale Nimbet jest bardzo chora. Co? Nimbet jest bardzo chora i poprosiła, żeby spotkać się z tobą jeden ostatni raz. Oczywiście, oczywiście, idziemy do niej, idziemy do niej. Witaj, powiedziała Nimbet. Minęło trochę czasu. Nigdy nie przestałam o tobie myśleć. Prawie zadzwoniłam do ciebie setki razy, ale nigdy nie miałam odwagi. 30 lat zmarnowane myśląc o tym, co mogliśmy zrobić razem, albo 30 lat po prostu męczenia się. Nigdy się nie dowiemy. Boję się, powiedziała, boję się tego, co nadejdzie zaraz. Spowodowało, że dostałam obsesji na temat tego, co było, więc musiałam się z tobą spotkać. Powiedz mi proszę, jaki jest cel tego wszystkiego? Jaki jest cel bycia człowiekiem? Albo czegokolwiek, czymkolwiek jestem. Wydało mi się, że jesteś lisem? To ona nie była kotem? Dobra, nieważne, może nie wyciągajmy tego, bo się na nas wkurzy. Nie ma żadnego celu i to w porządku. Ten test jest tym takim ostatecznym. Ciesz się zachodem słońca w stylu człowieka.
To było to? To miałem się cieszyć? Cieszyłem się. Byłeś całkiem miły dla twojego przyjaciela. Kładłeś dobro innych nad swoje, ale nie zawsze ci się udawało. Zapamiętałeś twoje pasło perfekcyjnie. Byłeś całkiem szybki i przyszedłeś do Nimbet, kiedy poprosiła. Czyli wygląda na to, że jesteś całkiem dobrym człowiekiem. Przeszliśmy test. Możemy się zalogować. Jesteśmy człowiekiem. Czy było warto nakładać na siebie 30-letnią traumę, żeby zalogować się do tej strony? Nie wiem. Czy warto było oglądać cały ten filmik, żeby dowiedzieć się, jak się skończy? Nie wiem. Napiszcie w komentarzu. Klikam login. Aha, to była apka. A, to była apka do czatowania. To jest twórca gry. Tyle. Hej, ta gra była super. Naprawdę. Ta gra była super.